Witam, dziś jest 936 dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. Jeśli chodzi o front kurski, konwoje sił ukraińskich na północ od Medchwezde zostały namierzone przez rosyjskie drony. Ataki te poszerzają szarą strefę na linii frontu. Sytuacja pokazuje, że rośnie napięcie i nasilają się starcia w tej części frontu. Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. Na froncie kurskim rosyjskie ofensywy trwają intensywnie w rejonie Wzenapnoe i okolicznych wioskach. Sytuacja w Kursku przedstawia na mapie bardzo złożony i chaotyczny obraz. Walki w tym rejonie pokazują, że linia frontu zmienia się dynamicznie, a obie strony walczą o strategiczne punkty. Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. 18 systemów artyleryjskich Bohdan z Danii dla ukraińskiej armii. Poinformował o tym minister obrony Troels Lund Poulsen w swoim przemówieniu na jałtańskim szczycie strategii europejskiej. Dania sfinansowała produkcję systemów, składając w lipcu zamówienie na ukraińską produkcję. To była pierwsza umowa, którą podpisaliśmy. W lipcu złożyliśmy zamówienie na produkcję 18 systemów artyleryjskich Bohdan, które zostały dostarczone ukraińskim siłom zbrojnym w ten weekend. Dodał również, że produkcja i zakup broni w Ukrainie jest znacznie tańsza niż za granicą. Tańsze jest również utrzymanie ich w sprawności. Kontynuujmy z inną wiadomością. Grupa Horne i 225 Brygada Powietrzno-Szturmowa przeprowadziły wspólną operację w związku z nalotem na kwaterę główną wroga we wsi Weseloj. W wyniku tego ataku zniszczono budynek z piechotą wroga. Poinformowano również, że bataliony 225 i 33 zdołały przeniknąć na tyły wroga i nadal trwają starcia. W następnej wiadomości poinformuję o rosyjskich stratach. 1170 osób personelu wojskowego, 6 czołgów, 20 pojazdów opancerzonych, 23 artylerie, 1 system obrony powietrznej, 85 dronów, 1 pocisk manewrujący, 53 pojazdy. Chciałbym usłyszeć Twoją opinię na temat rosyjskich strat w komentarzach. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Żołnierze z 95 Brygady Rubak udostępnili materiał filmowy z operacji oczyszczania Małej Lokni. Stwierdzono, że operacja przebiega pomyślnie, a elementy wroga w okolicy zostały usunięte. Takie operacje przyciągają uwagę jako część wysiłków ukraińskich sił zbrojnych na rzecz postępów na linii frontu. Przejdźmy do następnej wiadomości. Wywiad wojskowy twierdzi, że Ukraina zestrzeliła rosyjski samolot Su-30 nad Morzem Czarnym. Ukraiński wywiad wojskowy, HUR, powiedział 12 września, że ukraińskie wojska zestrzeliły rosyjski samolot Su-30SM podczas operacji na Morzu Czarnym, której koszt szacuje się na 50 milionów dolarów.
W porze lunchu najeźdźcy zgłosili dowództwu charakterystyczną plamę z paliwa lotniczego znalezioną w morzu 70 km na północny zachód od przylądka Tarkhankut, a wkrótce potem zobaczyli również wrak zniszczonego Su-30SM. Myśliwiec, który spadł do morza, należał do 43. Oddzielnego Pułku Lotnictwa Morskiego Rosyjskich Sił Powietrzno-Kosmicznych, stacjonującego na lotnisku w mieście Saki na tymczasowo okupowanym Krymie. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Tydzień temu doszło do eksplozji w składzie amunicji w regionie Woroneża w Rosji. Eksplozje spowodowały pożar na dużą skalę w okolicy, co wywołało panikę w okolicznych wioskach i spowodowało konieczność ewakuacji niektórych mieszkańców. Pożar, który nastąpił po eksplozjach, ujawnił również lokalizację rosyjskich składów amunicji i miał negatywny wpływ na operacje wojskowe w okolicy. Chociaż nie ma jasnego wyjaśnienia przyczyny eksplozji, incydent ten jest uważany za część wojny ukraińsko-rosyjskiej. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Małe bezzałogowe statki powietrzne zmieniają zasady walki piechoty. Mogą atakować w sposób, który wcześniej nie był możliwy, zamieniając bezpieczne obszary w śmiertelne pułapki. Okopywanie się było ważną częścią zajmowania pozycji obronnych przez ponad 100 lat. Wraz z poprawą siły ognia w XIX wieku, piechota zaczęła opuszczać zwarte szeregi i ukrywać się. Do I wojny światowej kopanie okopów było jedynym sposobem na uniknięcie intensywnego ostrzału artyleryjskiego i maszynowego. Obrona nie zmieniła się zbytnio od tego czasu. Żołnierz, który służył na froncie zachodnim w 1916 roku, będzie czuł się jak w domu w okopach na Ukrainie w 2024 roku, tylko po to, by zostać zaskoczonym przez panele słoneczne i smartfony. Ale jak zauważył prezydent Żeleński, nie jest to tylko wojna okopowa z I wojny światowej, ale i wojna światowa z dronami, a drony zmieniły wszystko. Pierwszą rzeczą, jaką robi żołnierz piechoty po zajęciu pozycji, jest użycie narzędzia do kopania okopów, aby wykopać okop wystarczająco głęboki, aby ukryć się i chronić przed bezpośrednim ostrzałem i odłamkami. Można to rozszerzyć do okopu, jednoosobowej pozycji bojowej wystarczająco głębokiej, aby w niej stanąć. Przy większej ilości czasu i pomocy sprzętu inżynieryjnego pozycja obronna może zostać przekształcona w system okopów. Systemy okopów zazwyczaj mają podziemne schrony lub bunkry ze wzmocnionymi dachami, które są wystarczająco wytrzymałe, aby wytrzymać ostrzał artyleryjski. Drony sprawiły, że wiele z tych środków obronnych stało się przestarzałych, a w niektórych przypadkach niebezpiecznych. Drony, konsumenckie kwadkoptery wyposażone w mechanizm zrzucania jednego lub więcej granatów, mogą zrzucać bomby z niezwykłą dokładnością z wysokości kilkuset stóp. Każdy żołnierz w okopie może kopać swój własny grób.
FPV mogą nurkować pionowo w kierunku pozycji obronnych, a siatki przeciw dronom wydają się być teraz powszechne w okopach po obu stronach. W grze znajduje się również wiele osłon chroniących przed spadającymi dronami. Sytuacja zmieniła się jednak najbardziej w bezpiecznych wcześniej bunkrach i pozycjach. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Łotewski minister poprosił sojuszników o więcej środków obrony powietrznej. W środę 11 września łotewski minister obrony Andris Sprds spotkał się z admirałem Sir Keithem Blountem z Wielkiej Brytanii, zastępcą dowódcy naczelnego dowódcy sił sojuszniczych w Europie, oraz generałem Jamesem Beheckerem ze Stanów Zjednoczonych, dowódcą dowództwa sił powietrznych NATO, którzy przebywają na Łotwie z wizytą roboczą. SPRDS omówił niedawny incydent związany z wlotem uzbrojonego drona typu Shahid z Białorusi na terytorium Łotwy. Podczas spotkania SPRDS wezwał do wzmocnienia obrony przestrzeni powietrznej NATO i promowania obecności sojuszniczej na Łotwie, zarówno poprzez zwiększone działania odstraszające, jak i wdrożenie modelu aktywnej rotacji obrony powietrznej NATO uzgodnionego przez sojuszników na szczycie NATO w Waszyngtonie latem tego roku. Jak powszechnie informowano, 7 września dron Shahid rozbił się w dzielnicy Gajgalawa w okręgu Rzekne. Po tym incydencie Ministerstwo Obrony rozpoczęło aktywne konsultacje z sojusznikami, którzy niedawno doświadczyli podobnych incydentów. Rumunia poinformowała o podobnym incydencie dzień później. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Rosyjscy propagandyści narzekali na występ Trumpa w debacie. Kilku komentatorów w rosyjskiej telewizji państwowej 11 września wyraziło rozczarowanie występem byłego prezydenta USA Donalda Trumpa w pierwszej debacie przeciwko wiceprezydent Kamali Harris. Prezenterzy telewizyjni argumentowali, że Trump musiał zostać sabotowany, aby tak słabo wypaść w starciu z Harris. Pracownicy rosyjskiej telewizji państwowej skarżyli się, że Trump był w niekorzystnej sytuacji podczas debaty, podczas gdy inni krytykowali moderatorów za sprawdzanie twierdzeń Trumpa w czasie rzeczywistym. Dotarliśmy do końca naszego wideo. Możesz wysłać super podziękowanie za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mojego kanału i włączyć powiadomień. Do zobaczenia jutro.